Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie po kolejnych 2 tygodniach i tak jak widzicie, dzisiaj nie ma ze mną pieska. Robimy taki test, zobaczymy, jak odcinek bez pieska Wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie odcinki z pieskiem, czy bez pieska. Ale wiadomo, że nie po to tutaj wszyscy jesteśmy, a jesteśmy tutaj po to, by posłuchać najważniejszych informacji ze świata motoryzacji z właśnie minionych 2 tygodni. Także zaczynajmy. A zaczynamy od Roberta Kubicy, który, jak pewnie bardzo dobrze wiecie, wrócił do ścigania się i jest już tak naprawdę po swoich pierwszych przedsezonowych testach. Tak, przedsezonowych, bo mimo że mamy czerwiec, to sezon tak naprawdę jeszcze nie wystartował z wiadomej przyczyny, a mowa oczywiście tu o sezonie serii DTM. O ile wyniki Kubicy podczas regularnych testów, gdy pogoda dopisywała, były nie najlepsze, o tyle podczas popołudniowych testów 10 czerwca spadł deszcz i wówczas Kubica plasował się na samym początku stawki. Przez pewien czas trwania treningu Kubica był nawet pierwszy, a to nam daje naprawdę duże nadzieje na przyszłość. No i do tego jeszcze trzeba dołożyć fakt, że Kubica tak naprawdę jeszcze musi się wjeździć w nowy samochód wyścigowy, za kierownicą którego startuje. Także moim zdaniem, mimo tych pierwszych wyników, które były raczej mało optymistyczne, to w dalszym ciągu możemy mieć nadzieję na to, że Polak pokaże, co potrafi i za to wszyscy zgodnie, mam nadzieję, że trzymamy kciuki.
And I think everybody is, of course, taking a lot of caution, and because health is most important, but we are all happy to be, let's say, in our world and in our environment. Of course.
Mówiąc o motoryzacyjnych newsach z minionych 2 tygodni, chyba nie sposób nie wspomnieć o debiucie nowego BMW serii 4. Jak być może część z Was wie, w zeszłym roku byłem na targach we Frankfurcie, gdzie pokazywany był koncept tego właśnie samochodu, co pokazywałem na naszym Instagramie. No ale w momencie, kiedy to auto tam było w takiej właśnie formie zaprezentowane, chyba nikt nie wierzył, że z takim grillem, z takim przodem wersja produkcyjna ujrzy światło dzienne. A jednak oficjalnie stało się. BMW z gigantycznymi, wydłużonymi nerkami wyglądającymi niczym zęby bobra będzie wyjeżdżało z fabryki. Szkoda, bo moim zdaniem linia tego samochodu oraz profil z tyłu są po prostu fantastyczne, natomiast przód psuje całą zabawę. To tak, jakby jakiś renomowany artysta stworzył jakieś świetne dzieło sztuki i do dokończenia została mu tylko i wyłącznie twarz, którą by sknocił i powstałoby coś takiego.
No, God!
Nie wiem, dajcie znać szczerze w komentarzach, komu z Was taki przód BMW serii 4 się podoba, bo być może tylko ja mam jakiś spaczony gust.
No! God, please, no! No!
A no i jeszcze jakby tego wszystkiego było mało, to po tym, kiedy zadebiutowała seria 4, wyciekły zdjęcia jeszcze nowej M4, w której to ten właśnie przedni grill, przednie nerki są jeszcze większe, jeszcze bardziej ostre, bardziej przerysowane w stosunku do serii 4. No i nie wiem, być może jest to jakby kwestia przyzwyczajenia i trzeba się obyć jakoś wzrokowo z tym stylem projektowania nowych BMW, ale jak dla mnie na razie, no to jestem zdecydowanie antyfanem czegoś takiego. A ty, Mateusz?
Ja też.
A ty, Aga?
Ja też.
No, a wy piszcie.
No! No!
W Stanach miała miejsce dosyć ciekawa sytuacja w serwisie marki Chevrolet. Otóż właściciel nowej, pięknej, supersportowej i z silnikiem montowanym centralnie Corvetty przyjechał na swój pierwszy gwarancyjny przegląd. Ci mechanicy z autoryzowanego serwisu najprawdopodobniej nie widzieli na oczy tego właśnie diagramu. No i efekt ich rutynowego podejścia do podnoszenia samochodu był następujący. No przykre. Przykre tym bardziej, że auto było niemalże nowe. Wchodząc na Instagrama właściciela tego samochodu, jeszcze teraz można obejrzeć filmik, w którym cieszy się, gdy przekracza magiczny próg 500 mil przebiegu w swojej nowej Corvetcie. Ale mimo tym przykrym doświadczeniom z serwisem Chevroleta, właściciel tego auta się niejako nie zraził do marki. Natomiast powiedział, że nie chce on nowego samochodu w zamian, natomiast chce zwrot pieniędzy, za który później kupi Corvettę Z06, a więc bardziej usportowioną i bardziej ekstremalną wersję, gdy tylko ta pojawi się na rynku. A teraz uwaga, mieszkańcy Mazowsza oraz okolic Warszawy, ponieważ tamtejsza grupa Speed dostała do swojej dyspozycji nowe, oznakowane, więc tyle chociaż łatwiej, radiowozy, którymi są Skody Superb o mocy 272 koni mechanicznych. Są to jedne z szybszych radiowozów, które trafiły w ręce polskich policjantów. Pierwszą setkę taki Superb osiąga bowiem w 5,7 sekundy, co jest wynikiem o pół sekundy lepszym niż BMW 330i, które również służą polskiej policji. Także, jeżeli planowalibyście ucieczkę przed takim radiowozem, czego oczywiście kategorycznie nie polecamy, to miejcie na uwadze to, że przed taką Skodą może być naprawdę trudno zwiać.
Dosyć zabawna sytuacja miała miejsce w Brzesku, ponieważ tam też autokar kursujący na trasie Londyn-Przemyśl zatrzymał się na rondzie i jeden z pasażerów tego autokaru postanowił sobie wysiąść przez okno. Podobno całe zajście było spowodowane jakąś sprzeczką pomiędzy pasażerem a kierowcą. Skutkiem zajścia było natomiast wybicie okna przez pasażera i wyskoczenie przez nie na drogę. Swoją drogą serio zabawne jest to, w jaki sposób pasażer po wyskoczeniu z autokaru spokojnie, jak gdyby nigdy nic, spaceruje sobie chodnikiem w stronę, którą wcześniej sobie uznał za słuszną.
Krakowianinie, Krakowianko. Nasze miasto budzi się do życia. Odkrywaj na nowo.
Ale niestety został mu postawiony zarzut zniszczenia mienia o wartości ponad 5000 zł, za co grozić może nawet 5 lat więzienia. Choć najprawdopodobniej w praktyce okaże się, że nie grozi mu nic i jedyne co mu grozi to zapłacenie zadośćuczynienia przewoźnikowi za zniszczoną szybę w autokarze, ale no muszę przyznać, że widząc tą całą sytuację naprawdę się uśmiałem, wyglądało to komicznie, choć pewnie dla przewoźnika komiczne nie było.
Yes, that's true.
Dobra, i to już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku MotoNews. Oczywiście standardowo w komentarzach dajcie znać, jak Wam się podobało. Możecie też głosować za pomocą łapek w górę, bądź też łapek w dół, choć wiadomo, że milej widziane są te w górę. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, brońcie się przed korem i do zobaczenia.
Przed czym?
Przed korem, no bo cały czas to jest gdzieś w powietrzu, nie?
Nie słyszę. Coś pika cały czas.
Czego nie słyszę? Pika?
No.
Ale jak mówię co?
No, nie słyszałem teraz, piknęło coś.
Koronawirus.
Pika cały czas.
Brońcie się, po prostu.